Paweł, ciężka, 10-rundowa walka, ale przede wszystkim chyba trzeba podkreślić, że zwycięska z Abdelkaderem Benzinią.
No zgadza się, zwycięska, czy była ciężka? Myślę, że no, postawił mi warunki. Myślę, że też, że tą walkę mogłem troszeczkę skończyć wcześniej, jakby my postawił, można powiedzieć, na jedną kartę. Po pierwszym knockdownie, że widziałem, że był mocno zraniony, że praktycznie no, tam dużo ciosów też przestrzeliłem, ale jeżeli któryś by ciosów z tych ciosów właśnie doszedł, jeden nawet już nie w brodę, bo widziałem bałagan strasznie miał w oczach, to by był koniec walki. Odpuściłem troszeczkę. A może by nie padł, właśnie wtedy trzeba było przeboksować cały ten, bym się wystrzelał. Był to mój pierwszy 10-rundowy pojedynek. Też fajnie, że cały przeboksowałem w miarę w dobrym tempie. Zobaczyłem, jak tu dychę się boksuje. No i mam nadzieję, że no dalej po prostu małymi kruczkami do przodu.
Czyli mogłeś go dokończyć, ale miałeś gdzieś tam w głowie, że być może zabraknie mi sił i lepiej spokojnie boksować?
No tak, no czasem tak może być. Zawodnik twardy, no widać przyjmował, ale dzielnie wstawał, no chwiał się, ale jakoś się nie podawał. Jeżeli no gdzieś bym tam, wiadomo, poszedł wszystko na siłę, dużo ciosów, znaczy dużo ciosów, no. On odchylał się, paraliżował mnie też, niektóre ciosy nie wchodziły, a te w powietrze przestrzelone, no kosztują jednak najwięcej sił. Więc na spokojnie chciałem walkę rozstrzygnąć i myślę, że wszystko poszło po mojej myśli, tak jak chciałem.
Tego trochę spokoju chyba troszkę zabrakło przy tych momentach właśnie, kiedy on był na deskach, bo potem no, chyba mogłeś go skończyć i w drugiej, i w czwartej rundzie, ale tak trochę no, nerwowo i chaotycznie te twoje ataki potem wyglądały.
Znaczy powiem tak, że właśnie tak bardziej wsłuchałem może podpowiedzi na narożnikach, gdzie mówili, że spokojnie, że tego. Tak jak mówiłem, żebym postawił wszystko na jedną kartę, to zmiótłbym go.
Jak ogólnie współpracowało ci się z narożnikiem, bo okazało się, że oprócz Krzysztofa Kosedowskiego także Łukasz Landowski pomagał ci w tej walce.
No tak, przede wszystkim no, chciałem podziękować dla mojego nowego trenera Krzysztofa Kosedowskiego za dobre przygotowania, jakieś jeszcze nie miałem. Ja po tych 10 rundach zeszłem z walki, no można powiedzieć, nie że nie zmęczony, ale w dobrej formie jeszcze, także no, to znaczy, że fizycznie i kondycyjnie byłem przygotowany bardzo dobrze. Także wielkie dzięki dla trenera i mam nadzieję, że ta nasza współpraca będzie dalej tak owocna jak w tej walce.
Zrealizowałeś wszystkie wasze założenia, czy coś można było poprawić?
Trener mi dużo muszę poprawiać, to jest wiadomo, nowy trener, nie da się od razu, tak samo trener mi mówi, że nie da się od razu wszystkiego przekazać. No, pytałem się po walce trenera, czy zrobiłem chociaż jedną rzecz, trener powiedział chyba, że tak, że jakiś tam element wykonałem, więc z tego też już jestem bardzo zadowolony. No, tak jak mówię, no, pierwsze nasze przygotowania, Żeby coś się złapać, no jednak ta współpraca musi być troszeczkę dłuższa i mam nadzieję, że w następnych moich kolejnych walkach tą współpracę będzie można dostrzec jeszcze bardziej.
Zdobyłeś dzisiaj dwa pasy, WBC Baltic i Międzynarodowe Mistrzostwo Polski w kategorii półciężkiej. Które z tych trofeów ma dla Ciebie większe znaczenie?
Tak szczerze, nie wiem. No nie wiem po prostu, no w kolejny krok w mojej karierze fajnie, bo mam nadzieję, że ten pas WBC Baltic popnie mnie gdzieś tam jeszcze w tym WBC prawdziwym. Ostatnio z tego co widziałem, byłem na 29 miejscu, teraz może skoczę parę oczek, także no małymi kroczkami. Kolejny etap w mojej karierze, no myślę, że dobrze się rozwijający, ja ze swojej strony robię wszystko tak jak mówiłem. Teraz dużo czasu spędzam w Warszawie, no muszę zostawić rodzinę, żonę, córeczkę w domu. 5 tygodni siedziałem w Warszawie bez przyjazdu do Białegostoku. Postawiłem wszystko na jedną kartę, powiedziałem, że poświęcę parę lat, żeby było wszystko dobrze.
No właśnie, dużo i ciężko trenowałeś w ostatnich miesiącach. Teraz w końcu dasz sobie trochę czasu na odpoczynek?
No tak, to już sam promotor mówi, no nawet tutaj załatwi mi wakacje w Międzyzdrojach, no myślę, że zasłużony odpoczynek cały rok, cały półtora roku, odkąd jestem bokserem zawodowym, ciężko pracuję, można powiedzieć, że oram, no i teraz prawdopodobnie będę miał troszeczkę, znaczy nie troszeczkę, a dłuższą przerwę, bodajże do listopada, także no odpocznę sobie od boksu i następne przygotowania, myślę, że z dużymi chęćmi, dużo kosztowały mi te przygotowania, więc teraz odpoczynek będzie musiał też być dobry.